Witam Was serdecznie. Mam takie przemyślenie. Bo ogólnie jest taki ten e, duży hejt na wiele rzeczy, ale jeden z takich jest na tych kolorowych, tych ono, jego, tego, jego. <laughs> Nie znam, nigdy nie spotkałem na żywo w żadnej fabryce, w żadnej pracy, czyli moim zdaniem jest ich mało. A sprawa jest tak napompowana. O, jak bicepsy tak, tak napompowane. <laughs> Ja się nad tym zastanawiałem. I ci ludzie tak, o, to była kiedyś choroba, takich ludzi trzeba zamykać i w ogóle. No ale dobra, jak tak sobie pomyślmy, załóżmy jest to, nie wiem, jeden albo zero przecinek osiem procent społeczeństwa czy mniej. Jeśli kiedyś ich zamykaliśmy i leczyliśmy, w sumie za twoje, moje pieniądze i byli oni nieużyteczni, robili z nich, że tak powiem, wariatów czy innych rzeczy, a tak naprawdę komu ci ludzie szkodzą? I czy ta tolerancja nie jest dobra, jak taki człowiek pokręcony pracuje sobie gdzieś tam, coś tam robi, zarabia i płaci ogółem te składki jakieś dla społeczeństwa, nie jest obciążeniem dla nas? Pomyślcie logicznie. Nie jest to lepsze niż mieć więcej wariatów i ich zamykać? I, i drugie teraz wam powiem. Nie wybieramy to, jacy i gdzie się rodzimy. I ponoć jest taka możliwość, każda z religii mówi, że tu kiedyś może powstać raj. Tylko musi społeczeństwo do tego dojrzeć. A czy jakakolwiek nietolerancja nie hamuje tego? Zastanówcie się nad tym. A jak ktoś tego nie zrozumiał, to jakby to ubrać inaczej. Chce ci się wydawać więcej na kogoś pieniądze, żeby podatki szły na coś? Czy chcesz mieć ten naród? No bo jeszcze była taka opcja jak e, skrajni ludzie, którzy robili też coś złego, ale jeśli szanujemy przyrodę, zwierzęta, to dlaczego mielibyśmy nie szanować współbraci, którzy mają jakiś tam problem? No chyba że jak jesteście za tym, żeby tą gorszą stronę iść, to może szukajcie lekarstwa albo nie wiem co. Ciekawe, jak wy na to myślicie. Czy patrzyliście też to z tego punktu widzenia? Czy macie jeszcze jakiś inny punkt widzenia? I czy macie, znacie tych ludzi dużo? Bo pamiętam, kiedyś w pracy rozmawialiśmy, ty, kto takiemu da pracę? Ja tak sobie myślałem, że nawet jeśli są młodzi tacy, to oni będą albo musieli się ogarnąć i dostosować, albo my musimy ich tolerować. Jest to naprawdę bardziej ekonomiczne mi się wydaje, albo może źle myślę. Jak nie, to dajcie jakieś dobre argumenty. I co wy właśnie o tym myślicie? Czy macie te skrajne E, myśli, że trzeba ich zlikwidować, albo co niektórzy nawet myślą, że woleliby tu ruskich sprowadzać i Putina, żeby on ich e, wybił właśnie. Albo zakazał tego. No, ale tak było i to było nasze obciążenie, jeśli ich zamykaliśmy i cokolwiek z nimi tam robili. No chyba, że X. No nie wiem. Czekam na wasze komentarze. I tak jak wcześniej mówiłem, nie wybieracie, gdzie się rodziliście. I nie możecie być pewni, czy tu nie wracacie. Jak ja bym był the God, to ja bym robił taki test. Jeśli ktoś jest w miarę dobrym człowiekiem, to w przyszłym życiu może dałbym mu więcej pieniędzy, lepszą rodzinę, władzę i zobaczyłbym, czy to go nie zdepry, zdepramuje. Zdepramuje, bo te słowo jakieś takie <laughs> zapominam, ale to nieważne. Albo jeśli ktoś jest podły, albo nietolerancyjny, to wsadziłbym, że on by się taki urodził. I najlepiej tam, gdzie go nie będą tolerować, żeby doznał i doświadczył, co to znaczy. <laughs> Czyli by wychodziło na to, że nic tu się nie dzieje bez powodu. Może też tak być, czemu by nie? Jakaś teoria jest, ale tak samo jak mnie bawią te wszystkie religie. Jeden tam gada, o, bo szatan to by to i to. Drudzy mówią, a, bo szatan i Bóg to by i to. A tam ci to nie, tam ci to się mylą, na krzyż ich, oni się mylą, to są ci niewierni. <laughs> No śmiechu warte to wszystko jest, nie? To już bardziej ta moja teoria, co wam teraz powiedziałem, mi się podoba, niż ta z wyzywaniem i stwierdzeniem, że ja to wiem lepiej na pewno, moja racja. <laughs> Moim zdaniem ten, kto jest taki pewny siebie, taka ta sigma, to jest całkiem coś odwrotnego. To są pozerzy, luzery. Znowu skrajnie inna teoria, jak wszyscy, nie? Bo według mnie mądry człowiek pyta i chce poznać i wie, że każdy może myśleć inaczej i co człowiek to inny punkt widzenia. A punkt widzenia zależy od punktu siedzenia jeszcze. Ile zmiennych.